I oto kwalifikacje. Kwalifikacja numer jeden, czyste tempo. Kwalifikacja numer dwa, kółko y, z paliwem. Brazylijczyk jaki szybki jest, stary, czekaj. To już był najszybszy? Nie, e, mało paliwa ma. No i tutaj pole startowe. Będziemy ruszać do wyścigu prawdopodobnie z dziewiątego pola. Ale jeszcze taki Anglik nie jechał, więc zobaczymy, nie? No i widzimy, tutaj mamy taki bolid. No mamy taki bolid, no, no mamy, no co zrobisz, nie? Kierowcę mamy takiego, a ja wam chyba to już pokazywałem wszystko. No. O, tego nie ma Anglika, nie? No ale ja nie jechałem pierwszego wyścigu, bo ja dopiero się zalogowałem i jadę teraz, no. I ich rozpierdolę, kurwa mać. Obiecuję wam, ziomeczki. I jeszcze taktyka na dzisiaj. Yy, kurwa, na wyścig. Super miękkie opony, bo nie da się, nie wiem czemu zmienić. Deszczowe, deszczowe. Prognoza pogody, start wyścigu deszcz. A więc wiesz, no. No, widzimy się na wyścigu, skurwysyny jebane. Na wyścigu się widzimy. A tak było dwa D kiedyś. Tak, i one jechały jakby i ten, tutaj czas był, pomiar czasowy. I mniej więcej te odległości też y, były, nie? Także wiesz. Prawdziwe wyniki kwalifikacji, jednak ten Anglik rozpierdolił wszystkich skurwysynów. A tutaj robili, bo tam deszczowe były kwalifikacje i czterech się pomyliło, no. Siemaneczko, siemaneczko, pokażę wam gierkę z dzieciństwa. To nie jest moje główne konto, znaczy no, znaczy, no nie wiem, bo ja miałem inne konto jeszcze, ale to jakieś inne znalazłem. Te, te najstarsze, no po dziesięciu latach, no ale dobra. I tutaj gierka polegała na tym, żeby dużo oszczędzać. I wygrywać wyścigi oczywiście. Dobra, jazda, Damianek, jazda, jedymy. Ruszyliśmy, Damiano Kowalski, no z dziesiątego pola, no troszkę daleko. I my mamy chyba ogólnie, mieliśmy o trzy sekundy gorszy, no ale, ale patrz, o dwa przesunął się i stracił zaraz. Tak, pierwsze okrążenie się nie liczy, drugie okrążenie zobaczymy. Chyba trzy sekundy, kurwa, myśmy tracili do tego pierwszego zawsze. A nie, nie ma trzech sekund. No dobra, no. Okej, okej.
No teraz dwadzieścia osiem, sześć. No to dwie sekundy ponad tracimy na okrążeniu. Czołówka ma dwadzieścia sześć, jeden. My dwadzieścia siedem. Eee, to, to są ten. Jest optymizm w ogóle, nie? Jest optymizm. Że z tego dziesiątego miejsca uda się coś więcej zrobić, no. Polacy dominują z przodu, dwa pierwsze miejsca. Włączę wam tryb telewizyjny, byście widzieli, co się dzieje w ogóle. Bo to Damianecek będzie samotnie trochę jechał. A tryb telewizyjny taki, że coś się dzieje, to zaraz pokazują. Chociaż nie pokazują. Chociaż was wprowadzam w błąd. E dobra, dziesiąty jest nasz Damianecek. Międzyczasy są takie sobie. No dwie sekundy tracę na okrążeniu. No, to dwie sekundy, no ja ci nie znajdę nagle dwóch sekund. No. Aczkolwiek dzięki fantastycznej y, taktyce, e, zobaczymy. Z przodu się dużo dzieje, zobacz. Pierwsza piątka, nie? Jak ze sobą walczy. Bo tam Damianecek, no wiesz, no tam będzie gdzieś tam se jechał i się gówno będzie działo, no. Zasadniczo. A se zobaczymy przód, jak ze sobą walczy, nie? O, ale błąd Kolumbijczyka, ależ go zaczarowałem. No coś niesamowitego. Coś niesamowitego. A Damianecek dalej dwie sekundy. O, i ktoś miał awarię. Przemysław Śnioszek. No bardzo mi przykro, no bardzo mi przykro. Przemysław Śnioszek. Tu był manewr wyprzedzania. Zobacz, i tu co się dzieje. Zobaczymy, co u Damianecka się dzieje również, nie? No nie no, Damianecek to go chyba zaraz dogoni, nie? A nie, Damianecek już dziewiąty, a to zwracam honor. Albera z, z alei serwisowej. A Damianecek se dalej jedzie, ale tu są akcje, a zobacz. Jeszcze go przed aleją minął. Jeszcze go przed aleją dał radę minąć. I Damianecek szósty, a tu pierwsze miejsce bardzo interesujące. Pit stopy się zaczęły, a Damianecek, wiesz, ma wywalone, mówi, że nie tankuje, że mu paliwa starczy. I jadymy se dalej w świat. Idziemy sobie dalej w świat i tyle.
Tempa tam może jakiegoś nie ma niesamowitego, no ale... I błąd pana Kocisa. No i Damianecek również zjechał, także tutaj. Aha, i ja nie wiem, czy wspominałem, że te nagranie ma dziesięć lat. Bez kitu, bez kitu, dziesięć lat. dziesięć lat walki. Fantastycznej. No i na razie Damianecka pokazują, bo nie ma co, kogo pokazywać na torze. No dwie sekundy ponad tracimy dalej, nie? Lider zjechał Papin. Czy Papin wyjedzie przed nami? No lekko, kurwa, no raczej. I ten pan Popławski, no może jedzie po zwycięstwo, o ile nie dozna poważnej kontuzji, nie? No my na razie, no tak jedziemy, tak no mizernie, mizernie, bym powiedział, bardzo mizernie. osiemnaście lat, czternasty rok, osiemnaście. A ja chyba grałem wcześniej jeszcze niż osiem, siedemnaście tak gdzieś. Ale jedziemy sobie za Słowakiem, zobacz, za Słowakiem. Tempo nie, nie siedzi wyraźnie, no najwyraźniej tempo no nie chce nas słuchać. Idziemy sobie za tym Słowakiem, no i z tym Słowakiem chyba będziemy rywalizować o ósme miejsce. A może się coś wydarzy jeszcze. Zobacz, bo ten Damianecek się kurwa zbliża. Ty, czy będzie manewr wyprzedzania? A, zapomnij, zapomnij, panie. Popławski się broni. Kowalski próbuje. Znaczy no, Damianecek Pakuła tak naprawdę, ale atakuje wściekle. No chce, no kurde, kogoś chce wyprzedzić na tym filmie. W końcu, no. Kolumbijczyk zjeżdża do boksu. No on często coś odwiedza, ma bardzo ofensywny styl, a Damianek no jedzie, no. Taki bardziej defensywnie, na mniej pit stopów zadecydowałem. I dobra, to będzie dużo walki. Na razie niech nie przeskakuje na innych, bo tu, no nie, no nie, no nie, no dlaczego? Why? No ja się pytam, dlaczego? Dlaczego się tak wydarzyło? Dlaczego tak jest? Dlaczego się tak wydarzyło? No nie, to chyba się długo nic nie będzie działo.
Jest słabsze tempo, chociaż tutaj przy dublowaniu nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No nie może nic z tego wyjść, no. No jedziemy, no. Tutaj Hel wyprzedził kogoś. Kogoś pokazują z dziesiątego miejsca w ogóle, jakiegoś gamonia na transmisji. Kurwa, dawać tego pana Damianka. Tutaj się dużo dzieje, serio, popatrz. Serio, tu się... I tego Słowaka minęliśmy nagle. Nie, realizator nie pokazał, a jesteśmy przed tym Słowakiem. No więc tutaj ta rywalizacja sąsiedzka jak najbardziej na plus. A Polak pewnym krokiem zmierza po zwycięstwo. jeden dwadzieścia, jeden trzydzieści jeden. A czemu nagle gorsze czasy on ma? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, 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 on tam... A, pozjeżdżał do boksu, po prostu. Po prostu zjeżdżał do boksu. Nic się takiego nie wydarzyło. A Damianek usilnie broni się przed Słowakiem dzielnie. A, ha, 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 no, ale chyba nie myślałeś, że ja tak za, za, po długo. I zjeżdżamy do boksu, także... Oj, daleko wyjedziemy. Oj, daleko. No. Chyba daleko do wszystkich mamy w tej chwili, więc... Taką transmisję normalną się przełączymy. O, dwunasty wyprzedza jedenastego. Ho, ho, ho! Co tu się wyrabia? Amerykanie nas goni. Trzeci wyprzedza drugiego. Ho, ho, ho! I teraz Kolumbijczyk zjeżdża na tą fascynującą końcówkę wyścigu o Grand Prix Mugello we Włoszech. Tutaj był na prostej startowej w Realu w dwudziestym roku duży wypadek przy restarcie, a Damianecek dubluje w międzyczasie. I pan Kocis chyba zjeżdża, bo pokazywali. No nic, no, no, no jedzie Damianecek, no nie ma tutaj szału jakiegoś nie robi w tym wyścigu, no ale co zrobić? Co zrobić? Próbuje się bronić.
Ile może to się wybroni przed Amerykaninem bardzo niebezpiecznym. Amerykaninem. Amerykaninem. Ale ja już chyba nie będę zjeżdżał do boksu. Koci zjeżdża. A tu Damianesek się broni. O, i kontuzja pana Polaka Popławskiego! Ależ czy on utrzyma tę przewagę? No gdzie tu się patrzeć? Patrzymy na siebie. No tam jak przegra, to przegra ze Estończykiem. No trudno. A tu Damianesek wspaniałej kurwa buju też. Ale z przodu też tam będzie ciekawie, więc tutaj no Popławski siedem kółek. Czy to wystarczy, aby nas pokonać? No trochę dużo z kontuzją jechać tam, nie? Ale no maleje, maleje ta przewaga w oczach. Już czternaście sekund. Patrzymy na live timing. Czy Estończyk da radę? No, może dać radę. Tak obawiam się, że może dać radę. Ten w pięć kółek. No i nawet Damianecek nadrabia sekundę. Ale nadrabia, ale nadrabia. Nie ma tego złego, nie? jeden dwadzieścia osiem trzy, jeden dwadzieścia osiem. <laughs> On jedzie z kontuzją, człowieku, tak samo jak ja. Normalnie, bez kontuzji. No, no defektu, defektu. Ja lubię kontuzja mówić. Oj, proszę, Amerykanie z... A, i ja jeszcze wyjechałem. Ja tu taką mądrą taktykę daję, a kurwa se wyjeżdża ten kurwa kretyn, no. Teraz zobaczymy, w jakim czasie będziemy w stanie. No my kurwa jedziemy gorzej bez defektu niż pan Popławski. Chociaż już chyba nie wygra. Nie, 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 został tam wyprzedzony. Ale tutaj dwóch gości, no możemy minąć jeszcze. Ty! Wy, wyprzedziliśmy! To jest hymn Estonii? Dobrze wiedzieć. Wyniki wyścigu Państwo tutaj przedstawiam. Francuza na ostatnim kółku. Udało się tego Słowaka wrednego pokonać. A Fina cztery pit-stopy i tak nas rozpier... No. A niestety Polak z kontuzją no nie dał rady utrzymać. A my nawet jeden dwadzieścia pięć wykręciliśmy na końcu, także tutaj... No i taka, taka to była gierka właśnie, taka to była gierka. Pełno emocji. Pierwsza czwórka mogła wygrać. Z tyłu też się dużo działo i dużo, dużo, no, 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 no. Czas wyścigu godzina dwadzieścia osiem. Elo, melo, pięć dwa zero.
I wy już wiecie, jak mi poszło w tej Danii, kurde. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bo tutaj się przenieśliśmy na czternasty rok. No. Tyle. Dobra, jesteśmy w trakcie wyścigu. Dzień dobry, dzień dobry serdecznie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie wiem, jakieś mam złe przeczucia. Z dwunastego ruszam niby. I jedziemy, kurwa. I on, kurwa, no. Już spadł na czternastym ten ciula. No jeszcze jakoś jedzie, nie? No ale jak zaczną dublować, to to już nie ma walki praktycznie, nie? No coś jedzie ten Pakuła, nie? Kurwa, no czemu ty się dajesz? Kurwa mać! No nie, no. Jedną bańkę ten Niemiec przyjmuje, stary, no. Tempo mamy jakie? jeden czternaście. Na deszczu. Nie, to będzie daremny wyścig. Coś pod, popierdoliłem, nie? Trzeba... Na mniej tutaj. I co on robi? No nie wierzę, kurwa. Naćpany jakiś, kurwa. Już mi się nie chce, nie? Już mi się, kurwa, odechciało tych wyścigów zajebanych, no. No czasy może nie najgorsze, ale kurwa, no i tak odstaje i tak, nie? Jak mnie zaczną dublować, to nie oglądamy. To, pie... to on, on tak zostanie, bo będzie przepuszczał i nikogo nie będzie doganiał. Wiesz, o co chodzi, nie? Kurwa, nie wiem, kurwa, co tu chodzi w tej gierce. Ja pierdolę, nie? Ale kurwa, kompromitacja totalna, nie? Czy ten Francuz taki szybki, co się pomylił, mnie goni, nie? Nie, jakby zaczną dublować, to nawet nie ma co oglądać, bo to bez sensu będzie wtedy, no. Mówię wam, synki, poważnie.
Jeszcze się pewnie da wyprzedzić. Ten most za nim. Oj, fatalna, fatalna ta jazda, no. Czemu tak powoli jedzie, nie mam pojęcia. To dla mnie była zagadka w tej gierce. Czy mam ryzykować na sto procent tam naciskać, czy nie wiem, co tam mam dawać, nie? A z pewnie objedzie jak dziecko, kurwa. No broni się, no wow, kurde, no, no naprawdę szacun, no. Naprawdę szacun. Ja pier... A już gościu z awarią Włoch. No dobra, no nie będziemy ostatni, kuźwa, ale... O, mocno się rozczarowałem, nie? Mocno się rozczarowałem. Też nie wiem, jak to tam mam ustawiać, żeby on zapierdalał dobrze, fajnie. No jedzie jak cipa, no co, co ja mam, kurwa, powiedzieć. To trzeba na sto procent ustawiać ryzyko i... No na deszczu ustawiałem siedemdziesiąt, a na suchym osiemdziesiąt, nie? Może trzeba na limit, o już kurwa, chuj. Ryzyko obrony pięćdziesiąt, a ryzyko wyprzedzania też pięćdziesiąt dałem. No i w pizdę, nie? Teraz mnie zdublują pewnie i... Eee, kurwa, wiesz, no... To zobaczymy, bo osiemdziesiąt litrów wlałem. A to chyba opony szybciej zjadą, się wydaje. Już puszczam, nie no kurwa, już mi się nie chce oglądać, to nie wiem komu kibicujemy w takim wypadku. Czy temu Lukasowi będziemy kibicować? Holmesowi. On dwa wyścigi poprzednie wygrał. No bo to kurwa nie wiem o co chodzi, kurwa, jedzie jak cipa, kurwa, no. Ja pierdolę, no. Kiedyś tam coś umiałem ustawić, a teraz kurwa chuj w to, nie? Bez walki, bez charakteru, bez niczego jedzie, nie? W kwalifikacjach tylko sekundę tracił przecież. Na czystym kółku, kurwa. A tu nagle dwie sekundy i chuj. No, dwie sekundy będziemy tracić. Ja pierdzielę na okrążeniu. Serio kibicuję Lucasowi Holmesowi, żeby trzeci raz z rzędu wygrał. Chociaż wydaje to się nierealistyczne. Kompletnie nierealistyczne, nie?
Ale zobaczymy, no może on wygra. Zobacz, się przebija. Patrz, patrz, on trzech wyprzedził naraz. Ja pierdolę, ty. Albo zjeżdżają do pit stop. Sucho się zrobiło. No jedziemy dalej, no. Damianek co, zjechał po oponki, no ale kurwa osiemnaste miejsce, no to jest totalne nieporozumienie, człowieku. W kwalach dziesiąty, a teraz jedzie jak cipa nagle, no i taka ta gra jest. E, to te retro, co wam puszczę, będzie dużo lepsze, to tam coś będzie walczył chociaż ten gościu malinowy mój. Jednak byłem lepszym strategiem, wow, drugi jest już. Manuel Miller pierwszy. Nie, no ten to zapierdala, Lukas. My mamy minuta cztery czas, a minuta jeden. Nagle tracimy z dupy trzy sekundy, nie? Szkoda na to wszystko słów. A, przewiniemy już, bo tu się gówno dzieje. A, bo wyścig jeszcze trwa, bo jest dwugodzinny race time, zobacz, jaki długi wyścig będzie. Oj, Damianecek, kurwa, co on się rozpierdolił, czy co? Co on tam, kurwa, odpierdala najlepszego? Ja pierdolę, ty, no nie wierzę, no to... A widzisz, dobrze obstawiłem, on ma przewagi dwadzieścia sekund. Ja nie wiem, czemu on tak powoli jedzie, no serio, kurwa, nie wiem, no. Co mu się, kurwa, odjebało, kurwa. No. No, elo, melo pięć dwa zero, wielkie rozczarowanie gierką. trzy sekundy na okrążeniu gościu traci. No to jak ja mam coś prezesować w ogóle, no.